Wyprawa na Annapurnę odbywała się w bardzo szybkim tempie z uwagi na kończące się zezwolenie. Bazę rozstawiono na hali pod północną flanką Annapurny. Obozy budowane były w odwrotnej do typowej kolejności. Najpierw rozstawiono obóz trzeci, następnie drugi i pierwszy. 28 stycznia z najniższego obozu wyruszyły dwie pary wspinaczy, Wanda Rutkiewicz i Jerzy Kukuczka oraz Artur Hajzer i Krzysztof Wielicki. Z powodu zupełnego oblodzenia góry wspinaczka powyżej 6000 metrów przebiegała bardzo powoli. W rezultacie zespół zmuszony był do wykucia w lodzie miejsca na biwak w wyjątkowo niebezpiecznym miejscu. Następnie po dotarciu do obozu czwartego Wielicki i Rutkiewicz zdecydowali się na powrót do bazy. W pierwszej dwójce szturmowej ruszyli więc Jerzy Kukuczka i Artur Hajzer. 1 lutego na polach lodowo-śnieżnych pod wierzchołkiem założyli obóz piąty, 2 dni później przystąpili do ataku szczytowego, idąc na wyczucie stromym kuluarem we mgle i gęstym śniegu. O godzinie 16 osiągnęli wierzchołek Annapurny. Dzięki aklimatyzacji jesienią cała akcja od założenia bazy do zdobycia szczytu trwała tylko 16 dni. Było to pierwsze zimowe wejście na ten szczyt bez wspomagania tlenem.